W Parisel Palace w Klimkach spotkało się ponad pięćset osób, które wzięły udział w drugim kongresie Kół Gospodyń Wiejskich Powiatu Łukowskiego.
Pierwszy kongres, który odbył się w ubiegłym roku, przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania. Było ponad pięćset pań, myślę, że dzisiaj będzie podobna liczba. No i przede wszystkim te panie chcą się spotykać, chcą się spotykać, poznawać się wzajemnie, wymieniać się potem adresami, doświadczeniami, więc myślę, że po prostu warto.
Dzisiaj to będzie, myślę, szaleństwo takie, ale w tego znaczeniu pozytywnym, dlatego że to zrobimy dla tych kobiet. One robią tak dużo społecznie dla wszystkich, a my chcemy zrobić nareszcie coś dla nich, żeby one się tu poczuły wyjątkowo, żeby one się poczuły po prostu zaopiekowane, a poza tym, żeby usiadły i się dobrze bawiły, ale też poznały się nawzajem, bo przecież one się nie znają, one są w kręgach swoich, prawda, w danej gminie, a tutaj jest cały powiat, więc one też się mogą inspirować cudownie nawzajem, więc to jest takie święto dla nich, że to jest dla nas miłe. Mamy z wszystkich gmin reprezentację kół gospodyń wiejskich, z wszystkich, z wszystkich gmin dziewięciu powiatu łukowskiego.
Podczas spotkania panie z K G W mogły posłuchać Sylwii Romańskiej-Węzik, prezes lokalnej grupy działania, która mówiła o tym, na jakie działania koła mogą pozyskiwać pieniądze. Była też prezentacja stylistki Anny Pralinki-Męczyńskiej, która podpowiadała, jak każda z pań może wyglądać jak milion dolarów. W trakcie kongresu mieliśmy okazję porozmawiać z paniami z kół gospodyń wiejskich.
Przyjechaliśmy z Okrzei. Stworzyliśmy koło gospodyń. Jesteśmy zadowoleni, że nas zaproszono i cieszymy się bardzo.
Koło ma trzydzieści, około trzydzieści osób w tej chwili. E, działalność jest od dwa tysiące osiemnastego roku. E, no i staramy się organizować coś dla e, społeczności lokalnej, e, wspomagać inicjatywy e, takie charytatywne, e, no i po prostu spotykać się i mile spędzać czas.
Jesteśmy Koło Gospodyń Wiejskich ze Szczałbu, gmina Krzywda. Liczymy trzydzieści cztery osoby, są to kobiety i mężczyźni. Ogólnie staramy się działać, bierzemy udział w różnych imprezach, a dzisiaj będziemy się bawić świetnie, integrować się z innymi kołami.
Jesteśmy kołem gospodyń gospodarzy wiejskich w Ławkach. Działamy od września ubiegłego roku. Nasze koło liczy dwadzieścia osób.
Naszym, my chcemy w ogóle działać dla naszej społeczności, dla naszej miejscowości, dla może miejscowości okolicznych. Zrobiliśmy też akcję sprzątania naszej miejscowości. Zaangażowało się sporo osób i liczymy na podobne akcje.
Zamierzamy rozkręcić się naprawdę na szerokim poziomie.
Ogólnie to jestem humanistą, ale powiem teraz jako z nauk ścisłych. To nie są koła, które się kręcą, to są wirujące koła.
Jakie są te koła, co wy na co dzień robicie?
Cudne, super, działamy, po prostu działamy. Czego dowodem jest to, że tutaj jesteśmy.
No, będziemy robić festyn wspólnie z cudowiankami powiatowy.
Na który serdecznie zapraszamy.
Odbędzie się na placu w szkole w Zagoździu. Zapraszamy serdecznie na festyn dwudziestego siódmego, dziewiątego czerwca.
Koło Gospodyń Wiejskich w Świdrach powstało w kwietniu ubiegłego roku. Podstawową zasadą naszego koła gospodyń jest chęć integracji, wspólnego spotykania się i roz, rozwijania pasji. My mówię, niekoniecznie, nie, nie tylko w kulinariach. My jesteśmy kołem aktywnym, młodym, rowery, wspólne jakieś wyjścia i tak dalej. Gotowanie też, imprezy dla dzieci, wszystko dla integracji społeczeństwa.
Przyjechaliśmy z gminy Stoczek Łukowski, jest nas dwadzieścia cztery koła i to nie koniec, jeszcze kolejne będą się rejestrować.
Przede wszystkim chcielibyśmy bardziej rozwijać jak, albo przypominać jakieś tradycje, z, które, nie wiem, pielęgnowały nasze babcie, mamy i przekazywać to kolejnym pokoleniom. Tak więc nasze koło nowo założone, ostatnie akurat w gminie Stoczek Łukowski, dwudzieste czwarte. Mamy nadzieję, że uda nam się wskrzesić właśnie te tradycje i, no, i pobudzić ludzi do takiej wspólnej pracy. No i tego, co mówią też nam nasi rodzice, tak, że nasza wieś kiedyś tętniła życiem, że było zgranie, że była zgoda yy, przez, i zabawa, więc mamy nadzieję, że to wróci.
Dzisiejsze spotkanie jest też możliwością do tego, żebyśmy się wymienili doświadczeniami, bo przecież z całego powiatu, w powiecie jest ponad sto pięćdziesiąt kół, więc będzie okazja nie tylko dobrze się bawić, ale też coś merytorycznie się dowiedzieć. I dzisiaj mamy taką folklorystyczną taką okazję do tego, żeby poznać nakrycia głowy, więc zobaczymy, dziewczyny już tutaj mają. Komu będzie pasować? <laughs> Komu będzie pasować?
No bardzo fajnie, tylko jestem sam, nie? Jestem sam, bo tam jedna urodziła, druga w ciążę zaszła i, i nie, nie było komu, ale koło, koło działa.
Podczas kongresu był też czas na wspólną zabawę. Był pokaz nakryć głowy przygotowany przez chętne koła oraz występ kabaretu Ziołowe Babki. Wydarzenie miało na celu docenienie kół gospodyń wiejskich, które władze powiatu wspierają od tego roku również finansowo.
Przyznaliśmy dotacje na koła gospodyń wiejskich. Jak wiemy, konkurs ten cieszył się dużym zainteresowaniem i dotacje są w różnej wysokości, od trzech do siedmiu tysięcy złotych, w zależności od wniosku. Także myślę, że będziemy to kontynuować w kolejnym roku. No i pewnie już zabezpieczymy nie sto, a dwieście tysięcy, bo musieliśmy dołożyć osiemdziesiąt tysięcy, żeby przyznać wszystkie wnioski. No i myślę, że w przyszłym roku będzie więcej.
Nasze panie chcą mocno działać i mocno chcą się aktywizować, a, a jeśli jest taka wola narodu, no to, Staramy się to wspierać. W każdej miejscowości, jeżeli już to koło się zawiązało, no to jest taka też integracja tego społeczeństwa, tej danej miejscowości, tych kobiet, ale też pamiętajmy, że w samym kole również są gospodarze, niejednokrotnie też przy kole działają ochotnicze straże pożarne. I kiedy te stowarzyszenia naprawdę prężnie działają, to, to wtedy cała ta miejscowość żyje. Dlatego w tej, właśnie w tych małych miejscowościach naprawdę jest to piękne.
Zabawa na kongresie trwała do białego rana.